Ja czekam trzeci rok. Patrzę przed siebie. Czy przyjdzie ktoś od ciebie? Czy przyjdziesz ty? Czy wiesz, że twoje oczy spalają mnie jak ogień? Czy gdy patrzę w twoje oczy, zaczyna się film. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję cię. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję cię. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję cię. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję. Ja czekam czwarty rok, patrzę przed siebie. Czy przyjdzie ktoś od ciebie? Czy przyjdziesz ty? Czy wiesz, że gdy odjeżdżasz, umieram 13 razy, umieram patrząc w okno na korytarzu. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję cię. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję.
Ja czekam trzeci rok, patrzę przed siebie. Czy przyjdzie ktoś od ciebie, czy przyjdziesz ty? Czy wiesz, że twoje oczy spalają mnie jak ogień? Gdy patrzę w twoje oczy, zaczyna się film. Ja czekam czwarty rok, patrzę przed siebie. Czy przyjdzie ktoś od ciebie, czy przyjdziesz ty? Czy wiesz, że gdy odjeżdżasz, umieram 13 razy? Umieram stojąc w oknie na korytarzu. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję cię. Tak bardzo, bardzo kocham cię, tak bardzo potrzebuję. To przecież wiesz.